O gliwickich drzewach robi się głośno głównie przy okazji ich kolejnej wycinki. Zdaniem wielu mieszkańców część drzew zostaje ścięta zbyt pochopnie, a ich usunięcie wpływa niekorzystnie na jakość miejskiego krajobrazu.
Możemy taką mapę katastrof przyrodniczych w Gliwicach nakreślić, bo możemy powiedzieć o tej nieprawdopodobnej ilości wyciętych drzew pod drogową trasę średnicową i niezwykle małym nasadzeniu. Możemy powiedzieć o tym zagrożeniu, które ciągle dotyczy lip na Alei Mickiewicza. Możemy powiedzieć o tym, co się stało w roku dwa tysiące szóstym i dwa tysiące siódmym w Parku Szwajcaria.
Miasto broni się i przedstawia statystyki. Na terenach zarządzanych przez M Z U K i Z D M w ciągu ostatnich trzech lat wycięto ponad dziewięć tysięcy sto drzew, w zamian nasadzając ponad osiemdziesiąt tysięcy. Z danych przekazanych przez miasto wynika też, że w ostatnich latach liczba wycinanych drzew zmalała z ponad cztery i pół tysiąca w dwa tysiące jedenastym roku do nieco ponad tysiąca dwustu w zeszłym roku.
To nie jest tak, że wycina się bardzo dużo, a się nie nasadza. Wręcz odwrotnie, bardzo dużo nasadzamy, dużo więcej niż wycinamy, dużo nasadzamy też w lesie komunalnym, także to nie jest tak, że ciągle się usuwa tylko drzewa.
Zdaniem obrońców drzew problemem nie jest jednak brak nasadzeń, ale ich lokalizacja. Drzewa stopniowo znikają z centrum miasta.
Mieszkańcy miasta, zwłaszcza tych dzielnic śródmiejskich, no nie są zainteresowani tylko tym, żeby las gdzieś tam dziesięć kilometrów od nich rósł sobie. Oczywiście on też produkuje tlen, ale najważniejsze z punktu widzenia polityki zrównoważonego rozwoju, to nasadzenie powinny być w tych samych y, obszarach, w tych samych rejonach, gdzie się wycięło.
Rzeczywiście, z przedstawionych przez Urząd Miasta danych, gro z nasadzeń odbyło się na terenach lasu komunalnego. W zeszłym roku z jedenastu i pół tysiąca aż dziesięć tysięcy nowych sadzonek pojawiło się właśnie tam.
W decyzji jesteśmy zobligowani do nasadzenia, ale niekoniecznie w miejscu, w którym zostało wycięte. I tak na przykład w parku jest, że wycinamy drzewa, niekoniecznie tam sadzimy, bo wiadomo, park ma być parkiem, a nie jakąś puszczą, prawda? Więc nie można, drzewa rosną, nie można ciągle nasadzać tyle samo drzew, ile było, bo drzewa się rozrastają.
Warto też dodać, że każde usunięcie drzewa pociąga za sobą określone opłaty. W ostatnich latach w Gliwicach w ten sposób dofinansowano budowę kanalizacji i likwidację dzikich wysypisk.
To nie są pieniądze, które mogą iść na każdy cel, tylko tylko i wyłącznie z, są przeznaczone na ochronę środowiska.
Pod piłę trafiają często drzewa martwe z dużą ilością posuszu, zagrażające złamaniem. Drzewa przechodzą pod tym kątem regularne kontrole. Przykładów, że takie badania są potrzebne, nie trzeba daleko szukać. Niedawno w okolicach Alei Majowej, tuż obok bawiących się dzieci, runął na chodnik wielki konar. Zanim jednak zapadnie decyzja o wycince potencjalnie chorego drzewa, potrzebne jest przeprowadzenie odpowiedniej procedury.
Urząd Miejski nie może sam sobie wydać decyzji, bo gmina nie może sobie wydać decyzji, więc przesyła ten wniosek do S K O, które wytypuje nową gminę zastępczą i wtedy z tej gminy zastępczej ktoś przyjeżdża do nas, ogląda te drzewa i decyduje, czy faktycznie trzeba to wyciąć, czy nie.
Spotykamy się z sytuacjami, kiedy no, te takie kwestie zdrowotności drzew są tylko pretekstem. I to najbardziej smuci, dlatego że jak się wejdzie w temat głębi, okazuje się, że to, to, nie, to nie jest do końca tak. Miło by było, gdyby miasto rzeczywiście realnie podchodziło do potrzeb nie tylko swoich inwestycji, ale do potrzeb po prostu mieszkańców.
Według zapewnień M Z U K wycięcie zdrowego drzewa następuje stosunkowo rzadko, zwykle w związku z realizowaną inwestycją. Nie ulega jednak wątpliwości, że miejscy urzędnicy nie zawsze stosują się do tej zasady. Przykładem jest słynna już ulica Mickiewicza, gdzie miasto chce wyciąć cały szpaler stu dwudziestu siedmiu lip, choć konserwator za zagrażające uznał ich tylko kilkanaście. Zjednoczeni mieszkańcy protestują, organizują happeningi, ale mimo kilku okazji do zmiany zdania Zarząd Dróg Miejskich twardo stoi przy swoim.
Jeżeli ja zarzucam coś władzom miasta, to niekompetencje, bałagan i brak kwalifikacji do, do tych wycinek. To znaczy tak jakby decydowali o tym ludzie, którzy nie zdają sobie sprawy, jak głębokie konsekwencje niesie ta dysproporcja dla nas w przyszłości.
Patrząc na statystyki, a z drugiej strony na praktykę działań, choćby przez pryzmat wspomnianej Alei Lip, trudno podejrzewać miejskich urzędników o celową degradację drzew, ale istnienie spójnej polityki ich ochrony może budzić już wątpliwości.